Siemaneczko, dzisiaj będziemy robić wymianę farmerów w dachu trapezowym w blaszaku, w garażu blaszanym. Ze względu na to, że te farmery, które przechodzą od góry, zrobiły się już luźne. I teraz, żeby je troszeczkę usztywnić, to znaczy wyjmiemy je całkowicie, damy, słuchajcie, damy im takie uszczelki od farmerów wraz z nitem i zanitujemy to od góry, żeby ta uszczelka docisnęła tą dziurę, żeby nam szybciutko zaślepiło właśnie tą dziurkę, żeby nie kapała nam woda, kiedy płynie po całym dachu i zatrzymuje się na tym farmerze, a że on jest luźny, to zaczyna kapać nam do środka i tu właśnie przecieka nam ten dach. A teraz, żeby go uszczelnić, to zaraz szybciutko ogarniemy właśnie za pomocą nitownicy, zakrętarki, żeby odkręcić farmery stare, zanitujemy nowe, same nity razem z uszczelkami i zobaczymy, czy poprawi. Dlatego zapraszam do oglądania, pokażę Wam po kolei, jak to robimy. No a teraz Wam pokażę, gdzie tutaj, o, trochę zerwałem to wszystko i zobaczcie, w tym miejscu tutaj, gdzie teraz mocno oświetlam latareczką, o tu, tu jest farmer taki aż zardzewiały, tam tak samo i tam tak samo. Musimy je wszystkie wymienić, bo tutaj o, kapie nam do środka i musimy składować tutaj wodę. Dlatego to musiałem zdemontować i będziemy musieli tutaj podziałać. Idziemy teraz na dach, żeby te farmery wszystkie te, które są luźne, podkręcać, bo to są farmery, które trzymają blachę o blachę. To jest na łączeniu tych garaży, bo to są dwa połączone garaże. I tak musimy to zrobić. Idziemy na dach. No i dobra. Bierzemy się. Zobaczymy, co tutaj słychać, bo to gdzieś tu. Ale kurde, te krzaki to mi tu przeszkadzają. Wszystkie te liście, zobaczcie, trzymają tą wodę tutaj. Teraz musimy się ich pozbyć. No i okej, ogarniamy te wszystkie tutaj liście, żeby odnaleźć te wszystkie niedobre farmery, które tu powstrzymują, łykają tą wodę, nie? Zobaczcie, tutaj takie luźniutkie, o, to o. I wszystko tu wpływało. Wszystko tutaj wpływało.
Takie długasy. A po co to, nie? Teraz muszę wziąć szmatki kawałek. I słuchajcie, ładnie to wyczyścimy. Nicik, podkładeczka. I myślę, że będzie wszystko hulać jak być powinno. A wcześniej tutaj wszystko właśnie tymi dziurkami wpływało i przez to, że te liście tu wszystkie były, słuchajcie, to właśnie tak się odbywało. O, tu ten nie jest rudy, czyli było dobre prawdopodobnie, ale wymienimy wszystkie. Tutaj też nie jest rudy, ale lecimy z tematem. Bierzemy tak. Nicik. Nicika bierzemy sobie jakoś tak z boczku, żeby się nie rozsypywały. Mamy nita. Bierzemy sobie, słuchajcie, podkładeczkę. Bierzemy podkładeczkę, wkładamy nita w podkładkę. O, sztywno jest ładnie. Znaczy ta guma zaraz dojdzie tam. Teraz ustawimy sobie nitownicę, czyli który... O, jest chyba dobrze ustawiona nawet. No i jedziemy po kolei. Pierwszy. O. No i mamy, zobaczcie. Ładnie, sztywniutko. Powinienem bardziej chyba przecierać tu, żeby nie było brudne. I teraz jedziemy z kolejnym, tak? Tu kolejny mamy. No i tak sobie tutaj wkręcamy, słuchajcie. Jedno po drugim wyciągamy, wkręcamy. Mogłem wziąć jeszcze jedną baterię, no ale nie wziąłem. Mądry Polak po szkodzie. O, ten jest rudy, zobaczcie. Tu woda płynęła jak... Trzeba poudrażniać tutaj, słuchajcie, o te odpływy, niech sobie to płynie. Później jeszcze, o, tutaj zobaczcie, tu wszystko woda stoi. Tu jeszcze odkręcę tego, ale ten jest dobrze, siedzi, ale... A też trochę rudawy już. No nic, zaraz to połączymy. Połączymy jeszcze tutaj kilka, zobaczcie. Tu już kilka zrobiliśmy, ale przypuszczam, że tu jeszcze powinienem zrobić jednego.
No i skończyliśmy. Ładnie tutaj zanitowane. Już nie lata wszystko, zobaczcie, jak sztywniutko. Blacha z blachą połączona, wtedy tu latało wszystko. Zobaczymy, czy nie będzie ciekło. A jeśli się podobało, zostaw lajka i podbij tego lajka. Dla lepszych zasięgów. Pozdrawiam, siemano, cześć.